Pierwszym gatunkiem zwierząt wymarłych jest Cryptonanus ignitus. Pochodził z rodziny delfowatych i pochodził z Argentyny. Wymarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Był podobny do szczura lub myszy. Następnym gatunkiem wymarłym była Bettongia gaimardi gaimardi. Podgatunek ten był Bettongia gaimard z rodziny kanguroszczurowate. Występował w Australii i wymarł w tysiąc dziewięćset dziesiątym. Następnym pora na koziorożca Capra pyrenaica pyrenaica. To był podgatunek koziorożca pirenejskiego z rodziny kręto-, krętorogich. Pochodził z, z Pirenei i Hiszpanii. Wyginął równo w dwutysięcznym roku. Następnym gatunkiem jest to Geomys petisgeoffrey. Podgatunek to jest Geomys pinetes, pochodzący z rodziny goferowatych. Pochodził też z Stanów Zjednoczonych i wyginął w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Następna to będzie mysz Nesoryzys darwin. Pochodził z rodziny myszowatych lub chomikowatych, pochodził z Ekwadoru i wyginął w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim wyginęła pantera leo leo, czyli lew berberyjski, pochodzący z rodziny kotowatych w Afryce Północnej. Mystacina robusta to ciekawy nietoperz, który był z rodziny wąsatki z Nowej Zelandii i wyginął w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Nesocylopeus phaeocellipeus, beczka żółtodzioba. Chruściele mieszkali na wyspie Fidżi do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Na miejscu drugim znajduje się Aciola stejnegera. Jest to z grupy łuszczaki na Hawajach. Mieszkali do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku.
Pro, Procyon glabrelan znajduje się na pierwszym miejscu. Jest on z rodziny wszokowatych, pochodzi z, z Barbados i wyginął w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym. Był podobny bardzo do skunksa.